Panie senatorze, panie, panowie radni, szanowni mieszkańcy Mysłowic. To dla mnie, bądź co bądź mysłowiczanki, bardzo wielka chwila. I mimo tego, że myślami jestem w Warszawie, sercem w Gdańsku, postanowiłam spędzić ten dzień właśnie tutaj, w Mysłowicach, w środowisku moich najbliższych, rodziny, przyjaciół. Ksiądz dzisiaj powiedział, ten samolot nie miał prawa spaść. Tak, ta katastrofa nie miała prawa się wydarzyć. Co to za kraj, który nie potrafi zapewnić bezpieczeństwa najważniejszym przedstawicielom tego kraju? I mimo tego, że mnożą się pytania, wątpliwości, nie znajdujemy dzisiaj po roku odpowiedzi na nie, niezabliźnione rany od paru dni zaczynają krwawić. I mimo tego, że ta rozpacz jest chyba taka sama jak przed rokiem, to jednak ta piękna śląska tradycja, że w rocznicę śmierci najbliższych spotykamy się w kościele, a potem spotykamy się po to, żeby o nich powspominać, jest mi najbliższa sercu. O każdym z tych 96 osób można byłoby napisać książkę. Piękną książkę. Byli normalnymi ludźmi, wspaniałymi córkami, synami Polski. Prezydent był prezydentem zwykłych Polaków. Oboje z panią prezydentową doskonale rozumieli problemy życia codziennego normalnych mieszkańców. Polska Solidarna nie była dla nich tylko hasłem. Zarażali tą swoją miłością do najprostszych i największych problemów w tym kraju nas wszystkich. Strasznie nam ich brakuje. Panie prezydencie Leszku, byłeś zwykłym człowiekiem, ale niezwykłym prezydentem. Takim zapamiętamy cię wszyscy, którym bliska była idea Polski Solidarnej. Takim zapamiętają ciebie i wszystkie osoby ci towarzyszące, mieszkańcy Mysłowic. Bardzo dziękuję radnym za tą uchwałę i za chęć upamiętnienia historii, która chyba w historii świata się nie wydarzyła. Bardzo dziękuję i jestem dumna z tego, że ten dzisiejszy, jakże smutny w moim sercu dzień spędzam właśnie tutaj razem z Państwem. Pamięć o tych osobach nigdy nie przeminie. Mówi się, że z czasem mija, że wypełnia się wszystkie pustki. Pustkę po tych osobach będzie niezwykle trudno zapełnić. Minął rok, a ta pustka boli tak jak rok temu. Dzisiaj rano obudził mnie SMS od mojej przyjaciółki, która Powtórzyła SMS, który wysłała 10 kwietnia 2010 roku. Bożenko, odezwij się, bo nie wiemy, czy nie leciałaś z panem prezydentem. Tyle razy mu towarzyszyłam w wielu delegacjach, spotkaniach, zwłaszcza tu na Śląsku, do których tak chętnie się przygotowywał i z taką ochotą tu przyjeżdżał. Szanował ciężką śląską, górniczą, zwłaszcza górniczą i hutniczą pracę, nasze śląskie tradycje i wszystko to, co związane jest z uszanowaniem tego, co dla niego było najcenniejsze. Rodziny, tożsamości, miłości do ojczyzny, przywiązania do ziemi. Kiedy przeczytałam tego SMS-a, w którym moja przyjaciółka rok temu pytała się, gdzie jestem, uświadomiłam sobie, że od 10 kwietnia, kiedy patrzyłam na Polskę i moich rodaków przez okna Pałacu Prezydenckiego, przez pryzmat 11 trumien, które tam stały, wiedziałam, że coś się skończyło. Ale wiedziałam również, że jak się coś kończy, to po to, żeby się mogło coś zacząć. Ja wierzę, że ta dzisiejsza uroczystość jest początkiem czegoś nowego, czegoś, co będzie zupełnie nowym wyobrażeniem tego, co polskie, tego, co wspaniałe, ale również czymś, co połączy nas z tymi ludźmi, którzy odeszli na wieczną służbę. Pamięć o nich pozostanie na pewno na zawsze w naszych sercach, w naszej pamięci, w naszych myślach, a dzięki temu obeliskowi, który to powstanie, będziemy mogli naszym następnym pokoleniom mówić o tym, że zwykły człowiek, wielki prezydent, mały rycerz, jak o nim się mówi, na zawsze w historii będzie miał swoje miejsce. Cześć ich pamięci.